Dzień dobry. Dzień dobry, proszę pana. Poproszę Andamanda czerwone. Długie. Dobrze, Andamanda czerwone. O. Proszę bardzo. 10 zł się należy. Wow, tylko 10 zł, fajnie. No proszę. Dobrze. No do widzenia. Witam pana szanownego. Poproszę Andamanda czerwone, dzisiaj mogą być długie. Dzień dobry, czerwone Andamanda długie. Jeszcze mi zostały. 100 zł będzie. 100 zł? Co tak drogo? No dobra. Dobra, dziękuję. Dzień dobry. Poproszę Andamanda czerwone. Czerwone Andamanda, czerwone, krótkie, krótkie, mam jeszcze długie, dobrze. To będzie 200 zł za paczuszkę. 200 zł? Ja widziałem, jak ten pan wychodził i za stówę brał. O co chodzi? Wie pan, no. Jest inflacja, a najgorsze jest to, że rząd dodrukowuje kolejne pieniądze, jest ich coraz więcej, a z pewnego źródła wiem, że w tej chwili drukują ich coraz więcej. W tej chwili właśnie kończą kolejną partię, więc ceny już idą w górę, tak? Ceny już z automatu idą w górę, dlatego ja muszę też być na bieżąco, żeby stracić na tym jak najmniej. Musi mnie pan zrozumieć jako przedsiębiorcę, ponieważ no ja wkładam pieniądze w biznes i nie może być tak, że będę sprzedawać towar tańszy, który później podrożeje, a ja go nadal będę sprzedawać po cenie niższej, już dla mnie nieopłacalnej. Dlatego cena jest taka, przed chwilą była taka, a za chwilę jeszcze będzie większa, bo prawdopodobnie zaczną drukować kolejną partię. Rozumie mnie pan? Dobra, to kupię teraz, bo za 5 minut będę musiał 400 zapłacić, proszę. No, do widzenia. Muszę powiedzieć Stefanowi, żeby nie drukował tak szybko pieniędzy na lewo, bo prześcignie rząd. Witam wszystkich oprócz tych, których nienawidzę. Czas na kolejny odcinek. Trochę teoretyczny, trochę praktyczny, taki, w którym będziemy trochę narzekali na głupotę systemu. No ale oczywiście zaczniemy od początku. Czym są Andamanda czerwone? Jeszcze były Unga Dunga, z tego co pamiętam. Andamanda czerwone i Unga Dunga, ale o Unga Dunga nie mówimy. To jest taka historia, kiedy swojego czasu robiłem bardzo profesjonalny filmik, który podsumowuje logikę pewnej firmy, w której miałem okazję się być czasami i w taki sposób, w jaki po prostu klientów bardzo zaczęło to denerwować, tak? I ja sobie zrobiłem taki właśnie odcinek, taki tylko dla grona facebookowego, czyli dla większości niedostępny, ponieważ po prostu był to filmik kontrowersyjny, który mógł napytać mi biedy, dlatego tylko grono najbliższe o tym wiedziało, a i tak sobie trochę, można powiedzieć, pyty tym na... Nieważne, zawiesiłem się, bo mi słowa się skończyły, ponieważ w znajomych Facebooku po prostu była jedna osoba taka bardzo miła, która była miła, jak była niemiła, to kablowała do wszystkich, przez co prawie miałem przez to problemy, ale na szczęście wszystko było nagrywane w godzinach tak naprawdę przed albo po godzinowych działania danej spółki, więc problemu nie było. Oczywiście filmu wam tego nie pokażę, ponieważ no w tej chwili to już mógłbym mieć może jeszcze nawet większe z tego problemy. Także jak już to zostało, tak już to zostało. Ci, którzy wiedzą, o czym mówię, to wiedzą, o czym mówię, a wiedzą o tym prawdopodobnie ze 3, 4, może 5 osób, także niech tak zostanie. No ile oglądalność moich filmików będzie w ogóle większa niż średnia ilość, nie wiem, 5, 10, 15 przez większość odcinków, bo to można spokojnie było zauważyć na przykład tendencję początkową, jak zacząłem publikować dopiero filmiki, że był wzrost, ludzie oglądali, bo o, wróciłem. Później trzymało się tak po środku, a później już wróciło prawie do zera. Taki był sobie początek. No. Także właśnie to, właśnie jeśli chodzi o te Andamanda czerwone, to właśnie to taki, można powiedzieć, substytut papierochów o jakiejś specyficznej nazwie. A tak naprawdę niekoniecznie papierosów, ponieważ no nie było tak naprawdę mowy, czy to są papierosy, aczkolwiek właśnie w tym filmiku, no mówiąc Andamanda czerwone, paczka papierosów szła w ruch, więc można przyjąć, że to była paczka papierosów. No, a teraz bierzemy się za część właściwą odcinka, czyli o inflacji porozmawiamy sobie dzisiaj. O tym, jak ona jest bezsensowna, dlaczego. Oczywiście, żeby mieć podkładkę, że mówimy o mgławicy, w królestwie nie ma czegoś takiego jak inflacja. Jeżeli powiedzmy miecz kosztuje 100 zł i no po prostu, nie wiem, pieniądze się skończyły, bo na przykład, nie wiem, wysypały się w kosmos, tak? I nikomu nie chciało się polecieć po nie i po prostu jest za mało pieniędzy i król wydał wszystkie pieniądze skarbca, a resztę zjadł smok, więc trzeba sobie pójść do kopalni, wydobyć złota, srebra i platyny, wykuć z tego sobie monety, sztabki i kupić sobie więcej towarów, tak? Na przykład wydać pieniądze na renowację budynków, chodników, roślinności i tak dalej. No to oni sobie doklepią te pieniądze A jakiś sprzedawca stwierdzi, ale jo, teraz jest więcej pieniędzy, czyli więcej pieniędzy to są mniej warte, więc ja, skoro są mniej warte, to towar, który kosztuje 100 zł, będzie musiał kosztować więcej złotych, żeby mi się to zwróciło, tak? I właśnie tak to działa, bo mówiąc o najprostszym przykładzie, który mam nadzieję zrozumiecie, chodzi o to, że na przykład na świecie nikt nie wiedział, że w ogóle istnieje coś takiego jak diament. I w pewnym momencie ktoś znalazł sobie przeźroczysty kamyczek, który jest twardy. I stwierdził, a ja to sprzedam za 1 000 000 złotych. Za 1 000 000 złotych, albo 1 000 000 marów na przykład, jak jesteśmy w królestwie. No i masz jeden kamyczek za 1 000 000 marów. A, ale twój kolega znalazł drugi taki klejnot, przyjmijmy, że tych samych rozmiarów, o tym samym kształcie, o tym samym kolorze i przejrzystości, żeby nie utrudniać sobie tego matematycznego zadania. Więc skoro jeden był wart milion, bo był jedyny, a teraz jest drugi, to czy oznacza, że obydwa są warte po milionie, czy skoro by się wydawało, jeden jest warty, bo to był jedyny, a teraz są dwa, więc są dwa, więc nie jest ten aż tak warty, bo nie jest aż tak rzadki, bo są dwa, więc ten kosztuje pół i ten kosztuje pół, a tak naprawdę to ten będzie kosztować pół miliona i 10 tysięcy i ten będzie kosztować pół miliona i 15 tysięcy, bo sobie jeszcze marżę doliczą dodatkową, żeby nie stracić aż tak dużo. No ale przyjmijmy, że po pół miliona. Jak znajdą takich 10, to każdy będzie wart po 100 tysięcy. I w ten sposób można powiedzieć teoretycznie, łopatologicznie można sobie wyjaśnić, że właśnie tak działa inflacja, czyli wartość pieniądza spada, wartość towaru rośnie, czy cena towaru rośnie, bo wartość to niekoniecznie, tak? Zwłaszcza w tych czasach, gdzie wszystko kosztuje dużo, a jest tandetne, tak? I Unia Europejska nic z tym nie zrobi. Przynajmniej nie pamiętam, żeby coś z tym miała robić. Coś tam była mowa, że coś tam ma być wprowadzane, że towar ma wytrzymać tyle lat, a nie tyle, że ma być częściej. Nie, w sumie nie przykuwałem uwagi do tego. No ale mówimy o inflacji, tak? Czyli wartość pieniądza spada, siła nabywcza pieniądza, czy jakby to powiedzieć, nie wiem, może się nie znam na ekonomii zbyt dobrze. W końcu na lekcjach przedsiębiorczości to głównie przerobiliśmy może 1/10 książki, a później to już nie wiem w sumie co robiliśmy. Skończyło się na zrobieniu biznesplanu, który i tak wyszedł dziadowo według mnie, a dostałem z tego dosyć dobrą ocenę.
No, a jak nie wiesz, co zrobić, to oblicz deltę. Także właśnie tak to mniej więcej działa, że państwo nie ma pieniędzy na emerytury, na 500+, na 700+, na 1000+, na 2000+. W sumie nie wiem, na którym etapie tego 500+ będzie ten filmik, jak już będę go publikować. Także przyjmijmy, że nie ma na emeryturę, na 13, 14, 15, 16, nie ma na 1000+, nie ma na te górnicze jakieś tam premie, nie ma na zasiłki dla bezrobotnych, nie ma na swoje pensje, o matko bosko, nie ma na swoje pensje. Więc co zrobić? No jak nie mają pieniędzy, no to dodrukują pieniądze, tak? Narodowy Bank Polski, czy tam kto to drukuje, czy Wytwórnia Papierów Wartościowych to wydrukuje i mają pieniądze. No ale przez to, że wydrukują pieniądze, to jest ich więcej w obiegu, znaczy, że są mniej warte, czyli nie wiem, powiedzmy w obiegu jest 100 tysięcy banknotów i kajzerka kosztuje 50 groszy, więc dodrukują drugie 100 tysięcy banknotów i kajzerka będzie już warta złotówkę. A tak naprawdę złoty 50, bo koszt produkcji banknotu, koszt wyemitowania tego po Polsce całej, no po prostu inflacja jest zła, hiperinflacja jest zła, jeszcze gorsza. I tak naprawdę to jest system dla mnie bez sensu, no bo wiadomo, że teoretycznie monitoruje się, każdy banknot ma swój numer seryjny, ale z drugiej strony tak naprawdę ci, którzy na lewo robią pieniądze, na lewo je drukują, to nikt nie wie, że te pieniądze są na lewo drukowane, czyli prawdopodobnie się numery powtarzają, tak? I póki się nikt nie dowie i nie wyjdzie na jaw, że te pieniądze są lewe, teoretycznie może inflacji nie ma. Tylko jak państwo oficjalnie wydrukuje pieniądze, to inflacja jest. I teraz kolejne pytanie. Skoro inflacja jest wywołana tym, że dodrukowuje się pieniądze, to czy nie można by było dodrukować pieniędzy cyfrowo? Czyli po prostu wejść na konto bankowe prezydenta i dodać jedno zero z tyłu? Jeśli to jest tylko jedno zero z tyłu, tak? Nawet jakby musiał prezydent Rzeczypospolitej Komunistycznej wziąć, zapłacić podatek od tego dodatkowego zera, no to i tak to będzie miał więcej, tak? A no właśnie, wtedy to będzie tylko zapłacenie urzędnikowi w banku, żeby jedno zero dopisał, czy tam kto by się tym zajmował. Wtedy nie byłoby fizycznego drukowania pieniędzy, nie szłyby pieniądze na stworzenie fizycznego pieniądza, a jako że i tak większość pieniędzy jest w obiegu cyfrowym, nie fizycznym jako banknoty i monety, to teoretycznie nie powinno być problemu z dorobieniem tych pieniędzy, no bo pieniędzy w bankach jest więcej niż pieniędzy fizycznych w banknotach, w rękach ludzi czy w bankomatach, tak? Czy w sztabkach złotach, to nie wiem, ale no właśnie o to chodzi, że skoro nie można dodrukowywać, bo w ten sposób powstaje inflacja, To dlaczego nie można cyfrowo zwiększyć ilości pieniędzy? W ten sposób fizycznie nie ma więcej i tak większość płatności jest wykonywana bezgotówkowo przy użyciu karty płatności bankowej, więc wtedy teoretycznie może inflacja by nie rosła. Dla mnie po prostu inflacja jest bez sensu i może po prostu to dlatego, że ja jestem debilem, jestem szarym człowiekiem, który się na tym nie zna i dlatego według mnie inflacja jest bez sensu. Ale dla mnie, jeżeli ja bym został prezydentem, albo tyranem, albo monarchą, albo totalitarnym władcą, to ja bym po prostu zakazał inflacji i tyle. No bo na przykład, nie wiem, nasz dług publiczny wynosi, nie wiem, 10 milionów złotych optymistycznie. Dosyć mała kwota mi się wydaje. No dobra, przyjmijmy, że 10 milionów, z czego wiszę 5 milionów Niemcom, 3 miliony Czechom, 2 miliony Rosji. I pierwsza rzecz. Ja wiszę Niemcom 5 milionów. Czechy 3, Rosja 2. Niemcy wiszą mi 2 miliony, Czechy 1, Rosja 1. Czy nie można usunąć tego długu publicznego i go obniżyć? No bo skoro ja wiszę Niemcom 5, Niemcy mi wiszą 2, czy 3 powiedziałem, powiedzmy, że 2, no tak naprawdę ja powinienem być winny Niemcom 3, a Niemcy mi nic. Czechy powinny mi być nic niewinne, a ja powinienem być winny Czechom i Rosji też 1 milion. Wtedy te długi by spadły i by było to bardziej optymistyczne i hura, gospodarka by się nagle magicznie rozwinęła. Druga kwestia. Skoro wisimy pieniądze Niemcom, Czechom i Rosjanom, to Niemcy, Czechy i Rosjanie nie muszą wiedzieć, że my dodrukowaliśmy pieniądze. Po prostu dodrukujemy 100 tysięcy banknotów, z czego damy 50 tysięcy banknotów, 30 tysięcy i 20 tysięcy Niemcom, Czechy i Rosjom. Tylko pójdziemy sobie do kantorów w Niemczech, w Czechach i w Rosji i tam sobie je przewalutujemy na euro. W Czechach w sumie nie pamiętam, czy są euro już, czy korony, i w Rosji na ruble, czy co tam jest. Czy w ruble, czy kanarki. No i skąd oni się połapią? Co, odeślą te pieniądze do Narodowego Banku Polskiego i Narodowy Bank Polski powie im: przepraszam, my już mamy ten numer, tego banknotu nie przyjmiemy, pocałuj nas w 4 litery. No, tak się powinno rozwiązać problemy świata. Jakbym był właśnie władcą, monarchą totalitarnym, to bym powiedział, że zakazuję inflacji i by był problem z głowy. W królestwie jest właśnie pod tym względem świetnie. Nie ma inflacji. Potrzeba pieniędzy? To doklepiemy. Ceny towarów nie rosną. Oni nie rozumieją, co to jest inflacja, tak? Jest towar rzędowy, seryjny, kosztuje 100, ten 90, bo jest gorszej jakości, ten 110, bo idealnie mi wyszedł. I cena się nie zmienia przez 1000 lat.
Bo cena surowców nie rośnie przez 1000 lat. Rozumiem, jakby surowca się robiło mniej i ciężej było go wydobyć. Więcej czasu trzeba poświęcić na wydobycie go, a co za tym idzie, albo trzeba zapłacić pracownikowi więcej, żeby go wydobył, albo trzeba czekać na ten towar dłużej. Więc proces produkcyjny się wydłuża, jest więcej roboczo godzin, więcej trzeba zapłacić za cały proces produkcji, więcej towar będzie droższy. Ale nie może towar drożeć tylko dlatego, że dodrukowało się pieniądze. Pieniądze są tylko symbolem. Pieniądze nie stanowią żadnej wartości poza papierem, plastikiem i tuszem, który został włożony w papier, w projekt, w banknot czy monetę. Papiery, banknoty i monety są nic niewartościowe, tak samo jak zera na koncie są nic niewartościowe. Ich wartość to jest wartość materiału i czasu poświęconego przez pracowników i maszyny na wyprodukowanie tego. 200-złotowy banknot nie jest warty 200 złotych, tak? On jest warty pewnie ze 2 złote koszt produkcji wynosi, albo 5, nie wiem, tak? Więc dlaczego twór bezwartościowy ma dyktować nam ceny tworów wartościowych od kajzerek, bułek, mleka, czy nie wiem, śrubokręta, młotka albo samochodu? Bez sensu, tak? Ceny powinny być ustalone na podstawie tego, ile czasu i materiału jest potrzebne na wyprodukowanie go, a nie od tego, że ktoś sobie dodrukował pieniądze, czy oficjalnie, czy nieoficjalnie, tak? No, także myślę, że już sobie dzisiaj się poprodukowałem, język mi się poplątał trochę. Jeżeli macie jakieś swoje zdanie, czy na przykład zgadzacie się z tym, że inflacja w ogóle nie powinna istnieć, albo ci, którzy uważają, że inflacja powinna istnieć, no nie wiem, chcecie, wyraźcie swoje opinie w komentarzach, jak nie, to nie, ewentualnie tak jakbym powiedział, dajcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, także ewentualnie, jeżeli się zgadzacie ze mną, że inflacja powinna być usunięta, zakazana, to łapka w górę. Jak uważacie, że nie powinna być usunięta, to łapka w dół. Albo po prostu, jak wam się podoba filmik, to łapka w górę, jak się nie podoba, to łapka w dół. Subskrypcja, dzwoneczek, ło! Tak, nie róbcie tego, nie subskrybujcie, nie dzwoneczkujcie. Ja nawet nie wiem, jak się dzwoneczka używa. Oglądajcie to, co robię, jeżeli wam się podoba. Jeżeli wam się nie podoba, to nie oglądajcie. Ja wychodzę z takiego założenia własnego, że jeżeli jakiś kanał mi się podoba i mi się spodobał, nie subskrybuję go. Bo jeżeli ma materiały wartościowe, to ja będę o nim pamiętać i będę wchodzić raz na jakiś czas. Albo YouTube mi w sugerowanych wyświetli, jak jego filmik wyjdzie. Nie subskrybuję, nie wspomagam ich teoretycznie właśnie youtuberów. Jakoś tak.
Może się kiedyś to zmieni, może nie, wątpię, ponieważ to jest taka praca jak taka jest, kiedyś się skończy, tak? To nie można wiecznie robić filmików o wszystkim, tak? Albo o danej dziedzinie. No, także inflacja inflacją, youtuberzy będą zarabiać więcej, a ja youtuberem nie jestem, bo wiadomo, że youtuber zarabia, a ja nie. Także myślę, że to było na tyle w tym odcinku. Trochę się poprodukowałem z sensem, trochę bez sensu. Także do zobaczenia i cześć.